Wielokrotnie przy podawaniu danych personalnych przeze mnie i mojego brata były takie sytuacje dosyć dziwne, bo przy nazwisku Mikusz było wszystko w porządku. Zamieszkanie, ulica Mikusza. Już było pytanie dlaczego, <clears throat> albo zdziwienie. Potem podawaliśmy daty urodzin. 25 sierpnia 1, 25 sierpnia 2. Już uważano, że to jest od początku do końca dowcip. Dopiero po chwili przy wyjaśnianiu, co to za ulica, no wyjaśnialiśmy to Piotra Mikusza, dziadka.
Przed pierwszą wojną światową ojciec na tych terenach należał do utrzymania polskości. Brał udział w trzecim Powstaniu Śląskim, bo pierwsze i drugie tu na tych terenach się nie odbywało. Należał do organizatorów POW, to jest Polska Organizacja Wojskowa. I po Powstaniu Śląskim trzecim należał do organizatorów Komisji Plebiscytowej Frakcji Polskiej. Po przyłączeniu tych terenów do Polski był jednym z organizatorów powiatu rudzkiego i był członkiem, ławnikiem w starostwie rudzkim. Następnie pracował do emerytury jako drogomistrz powiatowy. Z tym, że w okresie międzywojennym był przez szereg lat prezesem Powstańców Śląskich, następnie przewodniczącym Związku Obrony Kresów Zachodnich, później przekształcony na Polski Związek Zachodni. W związku z jego akcją szerzenia polskości na tych terenach był notowany przez władze niemieckie, przez te wtyczki, przez Volksbund i tak dalej, do tak zwanej książki Fundbuch. Książka ta była wykorzystana po wkroczeniu Niemców w 1939 roku do